Cześć, z tej strony PAWLAK. Zapraszam na mój kolejny odcinek z serwera Ruby Lucifer. Tutaj szybki pokaz miksowania ostrza Zodiaku. Liczę na średnio jakieś czterdzieści plus, no bo jednak trzydzieści to jest no troszkę za mało jest, no. Tutaj widać dwadzieścia zmianek, zobaczymy, może coś wejdzie. Ale wiadomo, jak to mieszanie idzie. dwadzieścia cztery, malutko, malutko. Tutaj brakło jednego zera za. <laughs> Byłoby w sam raz. Kolejne dziesięć zmianek. dwadzieścia siedem. pięć. Na minusie. No, przeważnie to jednak te niższe wartości średnich wchodzą. Kolejne pięć zmianek. A widać, jak wchodzą te średnie. O, kolejne dwadzieścia zmianeczek wpadnie. Bardzo słabo to wchodzi, bardzo słabo. Ogólnie w tego Zodiaka poszło już około stu zmianek. Jak widać, efekty mizerne. No ale kto nie próbuje, ten nie ma, nie? A że są, no to się, no to można wykorzystać. Kolejne pięć zmianek. <laughs> Do P V P. <laughs> Tutaj nie miałem sklepika premium, także postanowiłem zainwestować skromne pięćset S M-ów, żeby kupić, żeby mieć. Widać ładnie. dziesięć dni pierwsze pękło, trzy dni, dwa dni, jeden dzień, jeden dzień, cztery dni, dzień. O, sześć godzin to jest chyba najgorsze, co można zostać za dziewiętnaście S M-ów, nie? Ładnie, dwa dni, siedem dni wskoczyło. No tak, to by mogło dawać, nie?
Dwa dni. Cztery dni ładnie daje, nie? dwanaście godzin też może być. Dwa dni. Jeden dzień. No, sześć godzin najgorsze. I znowu. O, ładnie, dziesięć dni. Nie wiem, już troszkę tych sklepików e, premium na, na otwierałem i jeszcze nie udało mi się trafić na, na miesiąc, tam chyba dwadzieścia osiem dni. Nie wiem, czy ktoś to w ogóle jeszcze trafi, nie? No jeszcze dwa mogę kupić, sześć godzin i dwanaście godzin. I jest pięćset jeden S M ów zostało. Ja, tutaj zamiast e, magazyn ten shopu klikać, <laughs> to klikałem. Otwórz e, <laughs> sklepik, nie? E, jak to e, <laughs> zawiecha, fajna. No. Jeszcze raz próba. Co to się stanęło? <laughs> Tutaj już mi się udało dostać do magazynu. <laughs> No i szybkie klikanko. No, te większej ilości tak fajnie to daje, nie? Aż chce się klikać, nie? dwunastogodzinne też wpadają. Tak. No teraz w końcu będzie można wystawiać te przedmioty, a nie wiadomo, jak się nie ma, to trzeba mieć konto włączone, ale po co to, nie? Parę S M-ów zainwestować i szopek sobie stoi. Jeszcze szybkie sprawdzanie. Ładnie, czterdzieści osiem dni, jedenaście godzin, pięćdziesiąt minut. Za pięćset S M-ów wydaje mi się ok. Tutaj szybka e, próba wytworzenia e, czapki na damage. Pyk. I pyk. I nie ma. No ale stwierdziłem, że potrzebuję też czapki na umy. Parę skrzydełek tam było. Także próba. Pierwsza. Pięknie. Mamy to. <laughs> Jest czapeczka na umy. Tym bardziej, że nie ma na rynku. Także jeśli się podobało, zapraszam do subskrypcji i zostawienia łapki w górę. Hej!